Chcesz mieszać w mojej karierze i wolności. Patrz, jak całe twoje życie staje w płomieniach. Part 6. Czwartek. Byłem w biurze o 7:00, jak zwykle z całą moją dokumentacją, od aktu mianowania po liczne odrzucone wnioski o awans, obejrzałem 3-godzinny film o molestowaniu seksualnym, tak, wciąż to robiłem, i czekałem na moment. Faceci z korporacji, w tym mój były szef, przybyli i poszli prosto na spotkanie z Gabby. Byłem pewien, że wezwą mnie, aby dowiedzieć się, dlaczego uczęszczałem na zajęcia uświadamiające o molestowaniu seksualnym przez prawie rok i byłem na to gotowy. Wezwano mnie po lunchu, około 2:00. Żądano mi pytanie i zanim zdążyłem odpowiedzieć, Gabby rzuciła się na mnie, tak jak wiedziałem, że to zrobi. Wygłosiła długą tyradę na temat tego, jak byłem niesubordynowany i jak lubiłem dotykać pracownice. Z jej uśmiechu mogłem wywnioskować, że myślała, że wygrała. I wtedy wyciągnęłam list Sue, a grymas na jej twarzy zmalał. Sue została pospiesznie wezwana i poparła moją historię. Powiedziała, że jest jej przykro. Została zwolniona na miejscu i kazano jej czekać w recepcji na ostatnią odprawę. Nie czułem współczucia. Byłem na fali. Następnie wyciągnęłam analizę moich transakcji i opowiedziałam, jak Gabby włamywała się do mojej szafki i kradła moje notatki. Gabby zaprzeczyła. Sue została wezwana ponownie. Też zaprzeczyła. Mój były szef zalogował się do sieci firmowej, wyciągnął dane transakcyjne Sue i moje. Porównał pozycje zajmowane przez nas obie z moimi notatkami. Stwierdził, że to prawda. Sue została ponownie zwolniona. Powiedzieli mi, że zwrócą mi skonfiskowaną premię i zatrzymany depozyt wraz z dodatkowymi 50 tysiącami. To mi odpowiadało. Sprawiedliwość była wystarczająca. I wtedy zauważyłam męża Gabby, który jak zwykle szedł do jej biura z dwójką dzieci. Wyciągnąłem telefon, uśmiechnąłem się do niej i powiedziałem. Twój mąż tu jest. Odwróciła się i zobaczyła go. Wymówiła się na chwilę, by powiedzieć mu, żeby poczekał. Mój były szef powiedział, jasne. Nacisnąłem wyślij. Jeśli chodzi o następstwa, mąż Gabby absolutnie się wkurzył. Jej biuro miało szklane ściany, a reszta była na otwartym planie, więc wszyscy słyszeliśmy, o czym krzyczeli. W końcu wyszedł z ich dziećmi, przepraszam maluchy, Gabby poszła za nim, wciąż na niego krzycząc. Potem zobaczyła nas wszystkich stojących wokół i wyraz jej twarzy był bezcenny, gdy zastanawiała się, który aspekt jej życia spróbować uratować. Pozwoliła mężowi odejść, ale godzinę później została zwolniona. Mój ulubiony szef został, ponieważ nie było już nikogo. Został przez miesiąc, szkoląc kobietę, która była w firmie najdłużej, aby przejęła obowiązki kierownika.
Jest najbardziej błyskotliwym umysłem, jaki kiedykolwiek spotkałem. Niestety, oddział nadal borykał się z wieloma pracownikami, którzy nie generowali dochodu i musieli go zamknąć. Ale przeniesieli wszystkich pracowników do innych oddziałów w Londynie, 2 oddziały i Indiach, 9 oddziałów. Myślę więc, że nikt niezasłużenie nie stracił pracy. Nadal śledzę Gabby na Facebooku. Ostatnio pojawiło się wiele postów w stylu jestem singielką, bo jestem zajebista. Prawie mi jej żal, ale przypominam sobie 3-godzinne wideo i przestaję być głupi. Z tego, co udało mi się wyczytać na LinkedIn, Sue krążyła od firmy do firmy, aż znalazła stanowisko analityka badawczego. Mój ulubiony szef nadal pracuje w tej firmie. Od czasu do czasu rozmawiamy. Na jakiś czas zrobiłem sobie przerwę od tradingu. Po całym tym gównie, które się wydarzyło, potrzebowałem przerwy, więc nie skorzystałem z ich oferty przeniesienia się do Indii. Poszedłem do pracy z moim kumplem, który ma firmę konsultingową. Kiedy poczuję się gotowy, wrócę na rynek. Przynajmniej dla mnie nie ma innej pracy, która byłaby równie wymagająca i satysfakcjonująca.